Cześć, jak się macie? Witam w kolejnym odcinku serii Assassin's Creed. Właśnie ja... Ktoś tu chce pomocy? Przepraszam o chwilę.
Nie jesteś mnichem!
Ech, ktoś dzwonił, pewnie były jakieś pikania.
Twój Bóg cię opuścił! Popchnij go jeszcze raz!
Przepraszam za to.
Przestań, robisz mi krzywdę. Kto to zrobił?
O, ludzie przyszli. O, tu się szarpią. Albo nie, jeszcze, jeszcze nie.
Nie rób mi krzywdy, błagam.
Tego, tego najpierw.
Nie zrobiłem nic złego.
Tak, najtwardszego.
Zapłacisz za to, poganinie!
Oni jeszcze nie wiedzą. <laughs> Wreszcie mogę kontynuować. No. Teraz to będzie wa- walka dużo prostsza. I już ginie. Wytrzymało się. No.
Już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Ksiądz jakiś. Kogo my tu mamy? O, też księdzów. Mnisi.
Kto widział, co tu się stało?
Muszę chyba podgłośnić głos, bo troszkę jest za cicho.
Nie zgubcie go!
No spinaj się! O, a się kurna, kalika. Nie tu, nie tu, nie tu. Oła, oła, o wy dupki.
Myślisz, że zdołasz mnie przegonić?
I zginiesz. No, atakujcie. Oj, nic nie widziałem. O, skontrował mnie jakiś twardszy. No, pięknie, z pół, z pół obrotu. Ja, tak jest. Jeszcze jeden, ała. Mm. Kozacy. Kozacy. No. I jeszcze jeden. Z tyłu, wiedziałem. Tak jest. Dobrze. No. Wejdziemy. Myślałem, że się zbugował gość.
Narzekania? Tylko to potrafisz? Nie zrobiłem nic złego. Czemu Mi to robisz?
Ktoś tu chce pomocy? Przepraszam o chwilę.
Nie jesteś mnichem, twój Bóg cię opuścił!
Ech, ktoś dzwonił, pewnie były jakieś pikania.
Popchnij go jeszcze raz!
Przepraszam za to.
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Kto to zrobił?
O, ludzie przyszli. O, tu się szarpią.
Stary głupiec!
Albo nie, jeszcze, jeszcze nie.
Zrobić miejsce!
Nie rób mi krzywdy, błagam.
Tego, tego najpierw.
Nie zrobiłem nic złego. Czemu mi to robisz?
Tak, najtwardszego.
Zapłacisz za to, poganinie!
Oni jeszcze nie wiedzą. <laughs> Wreszcie mogę kontynuować, no. Teraz to będzie wa- walka dużo prostsza. I już ginie. Wytrzymałość. No.
To już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Ksiądz jakiś. Kogo my tu mamy? O, też księdzów. Mnisi.
Kto widział, co tu się stało?
Muszę chyba podgłośnić głos, bo troszkę jest za cicho. No, myślę, że powinno być już lepiej. Dobrze. Szybko do tego miasta wreszcie się udam. Nigdy tam nie wejdę. Strasznie są podejrzliwi. Podej... Ja jeszcze się mówi.
Dziwne. Po co to robi?
O, podejrzewają. Strasznie mnie podejrzewają. Ale to się tak mówi.
Nie jesteś mnichem, twój Bóg cię opuścił!
<laughs> Nie jesteś mnichem.
Nie jesteś mnichem, twój Bóg cię opuścił!
Ja też nie, ale...
Nie powinno cię tu być.
Spokojnie, ciebie też nie. O ty!
Zapłacisz za to głową!
Już go nie ma.
Szukajcie wszędzie!
Szybko, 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 wychodź, wychodź. Nie, skamień, skamieniują mnie. Nie, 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 łap się.
Nie możesz wiecznie uciekać!
No, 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 wychodź, wychodź, wychodź. Hop. No, możecie sobie rzu- rzucać.
Wracaj tu!
<laughs> Chodźcie po mnie.
Jesteś mój!
Skaczemy. Ale nas widzą. Ach, to nam nic nie dało.
Chowa się jak szczur!
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Oj, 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 tu będzie ciężko wejść.
Wracaj tu!
Szybko, szybko, szybko. Znowu S M S przyszedł. No, będą jakieś pikania.
Nie zgubcie go! On jest gdzieś tutaj!
O, flaga, fajnie. No, gdzie te sianko jakieś? Chcę się schować już.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
O, jest ławeczka. Na ławeczkę. Hop.
Potrzebuję pieniędzy, panie. Jestem biedna, chora i głodna.
Nie mogę uwierzyć, że mi się wymknął.
Czego on chce? Kurczę, dzwoni do mnie jakiś gościu. Um, jest kradzież. Gdzie to jest? Asasyni, wejdę jeszcze tutaj.
Błagam was, panie.
Może będzie kradzież, moja ulubiona misja poboczna. O, co to jest? Troszkę, troszkę tnie. Ej, ej, ej. Nie tnij się, no i spadłem. Oj, flagę znalazłem.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami. Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Tędy? Myślę, że tutaj wejdziemy. Nie będzie żadnych niespodzianek. O, kolega. Nie wiem, czy go wypchnąć, czy go zabić. Zabiję. Potrzebny tutaj. Hopa. O, stąd, stąd fajnie widać. No nisko tutaj jest. Ale to jest chyba największa wieża, z tego co wiem. Tak, na kościele, katedrze. Czymkolwiek tam, na ten krzyż się wychodzi. Tam daleko, ła. Stamtąd to jest taki widok, że tak leci się chyba z cztery sekundy. Nic nie ma. No to musimy podsłuchać go i może jeszcze zdążę, ale chyba nie. Do, yy, iść do bazy.
Precz, kmiocie!
O!
Nie wierny!
Miocie. Oj, wypadnę. Nie, nie, nie!
Gdzie jesteś?
Nie ma tu ani chwili spokoju.
Ała, Jezus. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Tam jest!
Już, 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 już mnie nie ma.
Porwę cię!
Szkoda, że nie mam ostrzy.
Przysięgam, że cię znajdę!
Znaczy, noży do rzucania.
Poluję cię!
Dobra, gdzie jesteś, bo mnie denerwujesz. A, gdzie tam? Schowam się tutaj. Szybko, szybko, szybko. Hop, hop. Dobrze. Daleko jeszcze. Gdzie ten podsłuch?
Nie mogę go znaleźć!
Tak, tędy wyjdę. Dobrze.
Silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się!
Myślałem, że wypadnie tak.
Bez naszego wsparcia Ryszard nie powinien
Nie wolno ci tu być.
Hop.
zachowywać się jak dziecko.
Ojej. Nic nie robię, ja tylko skaczę, parkury.
A co on sobie myśli?
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami.
O, flaga. Jezus, ludzie leżą, o matko. To wygląda. Ławeczka.
Muszę jakoś nacelować. Dobrze.
Słyszałeś o Alainie?
Łucznik, który pilnował północnego skrzydła?
Brat tego nieszczęśnika dostał strzałą w gardło. Wątpię, czy przeżyje do rana.
Jak może pracować, mając tego świadomość?
Często odwiedza brata, więc zastępuję go, gdy tylko mogę.
Teraz cię tam nie ma.
Nie, sam mam ważne sprawy rodzinne.
Miejmy nadzieję, że doktor nie dowie się o tej dezercji.
Nie dowie się, jeśli nie puścisz pary z gęby.
Nie martw się, twoja tajemnica jest bezpieczna.
Baba gruba się wepchała. W gadanie. No dobrze. Co trzeba robić? Szybciutko, szybciutko lecimy do bazy asasynów. Może jeszcze zdążę pogadać z nim.
Co za głupiec. W pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc słowo Pana.
Tędy jest dobrze, lecę. Ops, co? Nie ma sianka. Nie ma sianka, żeby sobie tak fajnie skoczyć. Suń się, dziadek.
Pomocy! Ratunku! Nikt mi nie pomoże!
Ej, świetnie.
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
<laughs> Odrąbię cię.
Ratunku, błagam, pomocy! Po co ktoś miałby to robić?
Nie mam czasu.
Zapłacisz za to, chłop!
Aha. Giń. O, kolejny.
Kto to zrobił? Już nie żyjesz! Myślisz, że zdołasz mnie przegonić?
Ty też. Ajajaj. Uj. Dobrze. Już, już nie żyję. Dobrze. Lecimy dalej. O, a co on zrobił? Wow. Fajne, tak skoczył po...
Gin, złodzieju!
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
O, nie mam czasu na tych złodziei. Skoczył tak, tak dziwnie.
Ratunku, błagam, pomocy!
Jak przedtem sianko było mi potrzebne, to nigdzie nie mogłem znaleźć. O, jest już. Hop. Zdążymy? Chyba zdążę.
Ach, Altair. Pewien ptaszek powiedział mi, że mnie odwiedzisz.
Al-Mualim zlecił egzekucję Garniera de Naplouse i oto jestem. Co możesz mi o nim powiedzieć?
To wielki mistrz zakonu szpitalników i z pewnością mieszka w ich dzielnicy. Poza tym wiem niewiele. Radzę ci poszukać na mieście. Sprawdź, czego możesz dowiedzieć się od ludzi.
Powiedz, gdzie się zbierają, to może uda mi się czegoś dowiedzieć.
Warto zacząć w publicznych ogrodach na północy, czy raczej w tym, co z nich zostało. Możesz także przyjrzeć się opuszczonemu targowi na północnym zachodzie. Również kościół Marii z Jozafata na zachodzie pozostaje nadal popularnym miejscem spotkań. Te trzy miejsca powinny ci wystarczyć.
Dziękuję za informację, Rafiku. Dobrze ją wykorzystam.
Postaraj się.
No. Dobrze. To co i tyle? Nie ma odpoczynku. No nic, no na tym skończymy.
Kolejna przerwa. Chciałem przerwać na sekundkę, ale to już na tym koniec. Dziękuję za uwagę. Jeszcze sobie skoczymy na koniec. Trzymajcie się, cześć.